Dzień dobry, witamy w kolejnym witamy w kolejnym odcinku naszej serii Minecrafta.
Witamy. To jest nasz siódmy odcinek.
Tak jest, siódmy odcinek.
Dobry.
Dzisiaj, dzisiejszy odcinek jest z mojej perspektywy, z perspektywy Bartosza. Tak więc zobaczycie, gram na innym tekstur packu.
O, to ja, Robert.
Jeżeli tak myślicie, to jest tekstur pack DokuCraft, wersja medium bodajże.
Udostępnimy w opisie link, tam bardzo duży.
Link, tak, więc od ostatniego odcinka zaszły duże zmiany.
Bardzo duże. To nasz nowy dom.
Przeprowadziliśmy się, tak, więc to jest nasz nowy dom. Tam troszkę was oprowadzimy. Tutaj jest taka jakby salon, kuchnia można powiedzieć.
Salon.
To jest mój pokój.
Mogę wejść?
Mo, proszę, zapraszam.
Dziękuję.
Proszę. Tak, to jest nasz pokój.
Tak tutaj urządził.
Znaczy mój pokój. To jest nasz... Możecie kojarzyć, gdzie jest ta, to wielkie wzgórze. Tam za tym wzgórzem był nasz stary dom. Tak więc tak, to jest mój dom. Przejdźmy się dalej.
Twój pokój.
No, mój dom, Boże, co ja gadam.
Tu jest kuchnia.
E, to jest kuchnia taka.
Tak.
Jest dużo kominków i wszystko.
Tutaj, tutaj w tym miejscu jeszcze będzie ogarnięte. Tutaj.
Tak, tutaj jeszcze planujemy coś, ale jeszcze twój pokój.
A tak wygląda. Aha.
A to jest pokój Roberta tutaj. I tu na pięterku ma swoje łóżko. No. Chodź, może się najpierw położymy spa... A nie, już. Chodź spać się położymy, wiesz?
No dobrze, no dobrze, no to dobrze. No to pójdziemy spać.
Kic. Tu, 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 tu.
Dobranoc. <laughs> I dzień dobry.
Dzień dobry. Tak więc Robert się postarał i zrobił nam tutaj ładne wejście na tą górkę. Bo do, do, tutaj ogólnie były, to się wszystko zaczęło, że były kilka, jas, kilka takiej jaskinie, takie tunele. I Robert tutaj zrobił taką fajną ścieżkę. Takie schodki.
Z uwagą, bardzo dużą uwagą, nie użyliśmy ani razu kodów. Wszystko jest ręcznie robione.
Tak.
Tu jeszcze
Em, tutaj jeszcze na górze zrobiłem taką małą prowizoryczną farmę. Tutaj tych drzew nie było, ale miałem dużo sadzonek, więc posadziłem. Tutaj farma.
prawdopodobnie mam w planach robić do tego ścieżkę, więc
Tak, tu się jeszcze ta farma na pewno będzie większa i...
będzie farma krówek, zwierząt, takich.
Tak, mamy jeszcze dy-, pestki, nasiona dyni. M, Robert znalazł bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie...
Mamy im pokazać?
No, gdzie to było w ogóle?
A gdzie jesteś?
Mm, zeszłem na dół po schodkach.
No to idę, bo wągiel widziałem, to zebrałem.
Okej.
Tak z góry, z dołu tak wygląda, widzicie, tak to wbudowane. Wszystko jest ładnie, elegancko.
Tak, a teraz się kierujemy do miejsca, które Robert okrył, odkrył, no troszkę przez przypadek też.
Pozwiedzałem sobie tu dookoła. W sumie to powinniśmy to zostawić widzom, że mogliśmy to razem odkryć, ale kurde, jak już zaczniecie
Dużo chcemy, nie chcemy troszkę zanudzać, bo to jest dużo jednak takie budowanie non-stop, to jednak zajmuje jest troszkę, troszkę czasochłonne. Ale jeżeli chcielibyście na przykład,
więcej z nami rzeczy takich właśnie robić.
gdzie po prostu tylko budujemy.
Tutaj dobrze, tutaj no.
I tutaj takie prowizoryczne schodki i hyc, kic, hyc, kic. I mamy spawner szkieletów, tak.
Czyli bardzo cenny.
Bardzo cenny, na pewno strzały się przydadzą, zwłaszcza że w nowym update'cie szkielety są bardzo teraz mocne. W skrzynkach było siodło, jeszcze mam chyba nawet przy sobie, tak mam. I kilka innych rzeczy. A tutaj jest po prostu już koniec za ten. No i to jest nasz właśnie świat.
Pełno gór, takich właśnie wody. Mamy też biom śniegu niedaleko, więc jak coś to...
Dobra, no to się choć wrócimy na chatę.
I zaczniemy planować, co robić. No dalej pewnie będziemy wykańczać.
Tak, trzeba troszkę jeszcze wykończyć tą całą naszą chatę. Potem na pewno się ją powiększy, zrobię jakiś taki konkretny magazyn, ale na razie nie, nie ma takiej potrzeby, nie mamy aż tak dużo surowców.
Choć z te góry okazują, że... Znaczy pokazują, że mają bardzo dużo jaskiń, sieć jaskiń, chociażby tam, gdzie ta krowa tam na górce stoi. Widzisz ją?
Mm.
Tam, tam, tam bardziej po prawej. O, widzisz?
Gdzie?
Tam, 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 o, widzisz?
No, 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 no.
O, to tam jest taki bardzo duży sieć jaskiń. Ja tam weszłem, zaraz Bartoszu tam pójdziemy, ale najpierw się uzbroimy porządnie, bo ja tam...
No wiesz co, ja tu za armorem stoję, okej, wszystko jest okej.
No to poczekaj, ja tą krówkę tylko zetnę, zrobię trochę stejków.
Nie, nie, nie zabij. A nie, ja mam, nie, zabij, bo się przyda steak. Tutaj są jaskinia, trzeba popatrzeć. No i to się tak będzie powoli zamieniać taki nasz, naszą rezydencję.
Nasza góra. No i tak już jakoś to chyba ładnie wygląda.
Na górze wam pokażę, że jest dosyć płaski teren. Bardzo miałem dużo sadzonek, więc posadziłem taki mały lasek. O. Jest dosyć płaski tutaj teren, potem jesteśmy na takim bardzo dużym wzgórzu. Jesteśmy na wysokości sto trzynaście, więc całkiem, całkiem wysoko. No ale zobaczymy, co tam w przyszłości wybudujemy.
Pożyjemy, zobaczymy, nie?
Na pewno podstawowe rzeczy typu jakaś właśnie farma, żeby było jedzenie pod dostatkiem.
Parę jedzenia, nie? Żeby mieć.
A potem będziemy prawdopodobnie pogłębiać tę naszą rezydencję i robić z niej magazynki i te inne.
Tak jest. Hmm.
Co do ekwipunku. Jak stoisz tam z żelazem i tymi innymi?
Jeszcze sobie zrobię jeszcze chyba jeden ten kilofek. Co do tekstur paka, damy tam link, więc będzie do pobrania. Jest, jest to dosyć popularny um, tekstur pack.
I co do nagrywania z innych perspektyw. Jak się będzie bardziej Wam podobał na przykład nagrywanie z perspektywy Bartka, to mówcie, piszcie.
Tak.
Nie.
Będziemy raczej robić mieszane.
Po kilka odcinków Bartka.
Może w przyszłości będzie, że w jednym odcinku pięć minut Roberta perspektywy, pięć minut mojej perspektywy.
Stój, stój, stój na chwilę. Masz tu.
O, thank you, thank you.
Proszę bardzo.
Tak.
Już teraz będziemy się starać mniej bardziej takich pierdół gadać i odchodzić od tematu.
Mhm.
Postaramy się bardziej być tacy w temacie o Minecrafcie, nie? Bo nasze pierwsze sześć odcin- pierwsze sześć odcinków to było takie troszkę strasznie odbijaliśmy od temu.
O tak, teraz mamy. No.
Dziękujemy Michaelowi, który nas troszkę tam nauczył.
Nasz sensei, mentor.
Co Sensei dokładnie. <laughs> Pozdrawiamy. No i subskrybujcie go też. Damy tam chyba, chyba linka, nie? Do jego kanału.
Mhm, tak.
Też dobre let's play robi, w porządku. Stara się nam pomóc. Potrzebujesz kilofa, tak?
Mm, nie, już mam kilofka. Już sobie zrobiłem.
No to ja.
Zobaczymy, co tam. A może się, może się znajdą jakieś diamenty. Daj Bóg.
To czekaj, się tylko przygotuję na wojnę, ok? I pójdziemy zaraz. A, im więcej diamentów, tym lepiej, wiadomo.
Tak jest. Na pewno będzie trzeba zrobić e, diamentowi kilof, żeby potem wydobyć obsydian, zrobić enchanting table em, lub wyjść po prostu do netheru, się wybrać.
Żeby było ciekawiej, fajniej.
Tak jest.
Przygody, przygody czas. To się nie przyda. Wieczyki się przydadzą, stejki się przydadzą.
Trzeba jeszcze będzie troszkę poeksplorować ten cały świat, bo tak naprawdę dużo nie wiemy, jak to wszystko wygląda.
Nie wiemy, czy jesteśmy na wyspie, nie wiemy, czy jesteśmy gdzieś tam. Będziemy zwiedzać. Ruszy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Bartoszu, masz pochodnie?
Wow. E, mam czterdzieści sześć, mam troszkę drewna, patyków. A, a wung-, wungiel na pewno tam.
Dać ci węgla?
No węgiel będzie, wiesz. Węgla zawsze jest dużo. Wezmę crafting table już od razu.
Dobra, gotów jesteś?
Poczekaj, jeszcze sobie tylko odłożę pochodnie. I zaraz możemy iść.
Cześć.
Ojejku. Dobra, to poprowadź się tam.
Drzwi sobie zamontuj.
Na razie się wietrzy. <laughs> Ruszamy. Y, jedzenie wziąłem, wziąłem. Chodźmy w takim razie.
Dobra, jedziemy. No właśnie się noc robi, no ale dobra, idziemy.
No, mniejsza z tym.
Tam tu jest jak coś większego.
Znaczy, to jest praktycznie wszystko ze sobą połączone.
Aha, taki wielki system tunelów, okej.
Wchodzimy tu na własną odpowiedzialność, panowie, panie.
Tu już trochę Robert był, poeksplorował.
No i widać, tam schodziłem tu na dół, tu nic nie ma, ale chodź.
O.
Chodź, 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 chodź. Tu pójdziemy.
Okej.
Tu przeżywam największą wojnę, przeżywałem w swoim życiu.
Wungiel!
I popatrz, jak to wszystko jest tutaj porozsypywane. Tu jest jeszcze.
Już, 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 już. I tylko wągiel zbiorę.
Jest strasznie dużo jaskiń dookoła.
Hmm. Ale żeby diamenty znaleźć, będziemy musieli się troszkę kopać jeszcze w, bardziej w głąb ziemi, bo jesteśmy teraz, jesteśmy na e, sześćdziesiątym ósmym, a diamenty najczęściej można spotkać na dziesiątym bodajże.
Woda nam nie potrzebna.
Ale wąglem nie pogardzimy.
Zawsze coś, prawda? Wągiel, złota rzecz.
Tak jest.
Jak wągla nie ma, to jest ciężko. No bo tam w jakimś stopniu jakiś procent ma wągiel swoje.
No, taki podstawowy, podstawowy surowiec.
W końcu trzeba przetapiać rzeczy, nie? Przetapiać rzeczy. No i drewno też, ani rusz.
Czy, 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 czy. Czasem już z biegiem czasu to na pewno nam się nie będzie chciało zbierać każdego bloku węgla.
Surowca. Ty tam poszłeś? Masz coś ciekawego?
Tak, troszkę, no tutaj jest już koniec tu, a nie, chyba jeszcze idzie, idzie w górę. Ale to już chyba wychodzi potem na powierzchnię, nie wiem, zobaczę.
Okej, bardzo dużo zombiaków do mnie idzie. Możemy się spodziewać może spawnera.
Uuu. Pomóc ci tam?
Nie, tylko dwóch na razie. Jest okej. Więc dungeon to jest bardzo rozbudowana sieć jaskiń, nie powiem. Nie, tam nie ma spawnera, po prostu się zespawnowało.
Tu nie wiem, czy coś jest. A. Dead end. Hyc, hyc.
Jak tam masz w porządku wszystko?
Tak, u mnie wszystko ok.
Okej, no dobrze. Ja tu na razie nic specjalnego nie widzę.
Okej. Jest pająk, mam tu małą legię, że tak powiem.
Mhm.
Oj, ty pajączku, pajączku.
Tak, schodzę troszkę, próbuję zejść tak w niżej, żeby jakieś coś bardziej cenniejszego znaleźć, ale...
Szkielet do mnie tak blisko podszedł. A ty kurczę, ty. Faktycznie biją mocniej.
No, teraz już nie, jak kiedyś mogłeś, mogłeś pójść na szesnaście, szesnaście, na do dziesięciu bloków odległości i nic by ci nie zrobił, a teraz już od szesnastu nawet biją. I im jesteś bliżej, tym częściej biją. Z większą częstotliwością.
O, właśnie się przekonałem.
A. Aha, czyli tu się takie kółeczko zrobiłem.
Za pięć minut już kończymy ten siódmy odcinek.
Raczej z... następny też, po, po, może też w kopalni będzie, ale zobaczymy. To jest ta część Minecrafta, która jest fajna, ale jednak zabiera sporo czasu. Ja to pamiętam moje początki na Minecrafcie, to zawsze się bałem kopalni i się zawsze gubiłem.
No, wciągnąłeś mnie w Minecrafta przecież.
Hmm.
Ja kiedyś za bardzo w Minecrafta to tak nie, co, kur...
Aż ty.
Ale szczerze mówiąc, dla tych teraz aktualnych ludzi, którzy dopiero zaczęli właśnie Minecrafta oglądać i tak dalej, to powiem tak z mojej szczerej opinii, Minecraft kiedyś był lepszy.
Tak.
Taki bardziej interesujący był, taki miał...
Teraz... Kiedyś był bardziej prostszy, teraz jest dużo na przykład jakieś eliksiry, eliksiry.
No, magii.
Szczerze, fajne rzeczy są, ale co by było fajną opcją dla mnie, był taki update, w którym można byłoby, tworząc świat, można byłoby sobie wybrać na przykład wersję, że ja chcę grać od jeden kropka jeden i wtedy, i żeby bez takich dodatkowych rzeczy typu jakieś, nie wiem, endermany, takie rzeczy, bo troszkę to komplikuje, idzie taką stronę R P G. Jakiś Minecraft jednak miał swój urok, że było naprawdę, mogło, mogło, mo-, można było robić co, co się chce.
No, już najbardziej, no,
No fakt, nie trzeba, nadal ma się to dużo, ma się dużo swobody jednak.
imaginacji się używa, robi co chce, nie?
No.
Tak, uwalniasz swoje myśli tutaj. Czy tutaj jest...
Ale fajnie, że zrobili, że nie trzeba, że nie trzeba na przykład, nie wiem, walczyć tam z bossami czy coś takiego. Ma, ma się wybór.
No bo też by, też by było...
Ale troszkę jest coraz takim na teraz jakieś nietoperze, wiedźmy, N P C, takie. Troszkę już dla, jak dla mnie jest za dużo.
Znaczy, znaczy powiem tak, te N P C to jest, te wioski N P C-ów to taka ciekawostka, na którą może kiedyś pewnie trafimy, nie?
O. No, mam nadzieję.
Eee, kiedyś tak naprawdę, kiedyś Minecraft był taki wciągający. Taki, chodź, bo tu jeszcze się schodzi.
To? O.
Eee, Minecraft miał kiedyś taki urok swój.
No, dokładnie.
Wow, nie spadnij czasem.
Prawie przed chwilą spadł.
Ajajaj, sorki, sorki, co się dzieje?
Au, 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 to co? Proszę pana, co pan robi? Co to ma być?
Parkour.
G Z.
Pająka słyszę.
A.
Aha, no to daleko sobie zaszliśmy.
A, ale coś musi być, coś tu musi być, bo...
Czekaj, pokopiemy dalej. O, jest, jest, jest jaskinia. No cześć.
Czyli bardzo ładnie nam się trafiło.
Au, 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 to był błąd.
Bartek, tylko znowu mi nie zgin, proszę.
Mi.
Mam tam ci iść pomóc, czy dasz radę?
Um, jedziesz, idziesz, ale czemu pająk mnie nie atakuje? Okej. O, fucking hell. Fucking hell. Kurwa, no, fuck, fuck. E, e, okej, okej, e, e.
Okej, ale pajączki. Ja to ci powiem, Bartoszu, tak, że pająki lubią mnie atakować chyba, wiesz?
Fucking hell. Co tu się dzieje? Au, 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 au. Okej, okej, okej.
Wracaj, wracaj się tu do mnie. Chodź tu.
Jest okej, jest okej, jest okej.
Chodź, to jest bardzo ładna jaskinia, nie powiem.
O Boże. W jednym momencie byłem na górze, potem w dół i... O, jeszcze szkielet jeden.
Jak stoisz tam z jedzeniem i życiem?
No i mam dwa jeszcze stejki z życiem, jeszcze.
Bartoszu, chodź tu do mnie, mam coś dla fanów po raz kolejny fajnego.
Gdzie, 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 gdzie?
Spawner!
Uuu, czego?
Nie wiem, na razie tylko widzę cobblestone. Chodź tu, Bartosz, do mnie.
Mhm.
Chyba zombiaków, bo dużo zombie idzie, tak.
No, no. Legia.
A i taka ciekawostka właśnie, jak wchodzicie ten do zombie, tak zombie.
Tak.
Widzicie, to jest nasz trzeci chleb, kakao, wiadro, żelazo, jeszcze raz chleb.
Ja mam redstone, troszkę żelaza.
Spożywie według niego chleb.
Ale dużo surowców, wiesz? Dobra, będziemy kończyć tutaj odcinek. Bo już przedłużyliśmy. A, o, kanion, tak? Widzę chyba diament.
Tak? Poczekaj.
Aha, tak mi się zdaje, że to jest diament.
A gdzie jesteś? Poczekaj.
Au, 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 au. Nie, to jest emerald. O kurde. O, tego jeszcze nie było.
No to poczekaj, poczekaj.
Em, emeraldy to... Nie wiem, tak się, to się chyba nazywa po polsku. Chyba też emeraldy, nie, nie jestem pewien, potem sprawdzę. Ale nie wiem, jakim to kilofem można zebrać. I to można em, dzięki temu...
Gdzie ty to widzisz?
Tutaj.
A, to!
Okej. Jest. Poszło. Mam jednego emerald.
High five, lordzie, high five.
Jej. I to można używać z N P C-ami, żeby wymieniać rzeczy z N P C-ami.
Czyli można tak z transakcji kupywać.
No, dokładnie, transakcja. Dobra, kończymy tu odcinek.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy za oglądanie.
I mamy nadzieję, że teraz z perspektywy Bartka może było inaczej, może lepiej.
Piszcie w komentarzach, jak wam się
Na pewno nasz wzorcu Michael będzie coś mówić.
nasz sensei. E, tak więc dziękujemy za oglądanie.
<laughs> Komentujcie, subskrybujcie.
Dziękujemy za oglądanie. Pa, pa.
Pa, pa. Pozdrawiam.